Feministki za przemocą wobec kobiet. Szanowni Państwo, polscy naukowcy z Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu dokonali ważnego odkrycia. Opracowali oni metodę wykrywania pigułek poronnych w organizmie kobiety i zamordowanego dziecka. Biorąc pod uwagę rozwój czarnego rynku, jest to ważne odkrycie. Feministki popierają przemoc wobec kobiet. Pisaliśmy niejednokrotnie o kobietach, którym ojciec dziecka potajemnie dawał pigułki aborcyjne, żeby te poroniły. Teraz w przypadku podejrzeń kobieta będzie mogła sprawdzić, czy te są słuszne. Za granicą w pigułki aborcyjne zaopatrują się handlarze żywym towarem, pedofile, kazirodcy chcący ukryć owoce swojego postępowania. Walka z przestępczością, nie tylko aborcyjną, będzie łatwiejsza dzięki wykryciu pigułek aborcyjnych. Jak na to odkrycie zareagowały feministki? To uderza w prawa kobiet! Choć to kuriozalna, polska i nie tylko polska lewica wręcz usiłuje zrzucić metodę w niebyt. Zastanawiam się, kto zdecydował o tym, żeby środki publiczne zostały przeznaczone na badanie, które uderza w kobiety. Wypowiada się poseł Katarzyna Kotula z Lewicy. Krytyczne zdanie wyraził również proaborcyjny ginekolog dr Południewski. Lepiej. Odkrycie uaktywniło również lewicowych fanatyków z USA, gdzie aborcja domowymi metodami jest w niektórych stanach wręcz karalna. Wysokie obcasy krzyczą również, że za badania zapłacili Polacy z podatków. Co ciekawe, gdy Polacy płacą z podatków za aborcje wykonywane w szpitalu, redakcja siedzi cicho. Trzeba jasno zaznaczyć, wynalazek jest istotnie rewolucyjny. Do tej pory aborcjonistki z Killing Teamu zaznaczały, że jeśli kobieta po aborcji trafi do szpitala, może powiedzieć, że poroniła, gdyż środki aborcyjne są niewykrywalne. Dziś aborcję można wykryć, a kobietę, która zabiła własne dziecko, przesłuchać w celu wykrycia osoby, która jej pomagała. Przy tym metoda pomoże także w wykryciu przemocy na kobietach. Aborcjonistki z Killing Teamu chwaliły się jakiś czas temu, że około 20% dzwoniących do nich stanowią mężczyźni. Z bardzo dużym prawdopodobieństwem nie oni są w ciąży, a nierzadko chcą raczej przymusić matki swoich dzieci do aborcji. To oczywiście polskich feministek nie obchodzi.
Metoda wynaleziona przez naukowców we Wrocławiu może pomóc kobietom. Może też odebrać nieco pieniędzy z aborcyjnych sakiewek. Nie oczekujmy więc, że prokobiece organizacje tak pełne hipokryzji przyklasną pomysłowi.